Witam was z strony Shadik. Ze mną jest.
Ja tu jestem Czeko. Dzień dobry.
Witam. No i jest jeden problem, bo już Czeko skończył domek, a mi niestety przerwało nagranie w trakcie i no, wyszło jak wyszło.
No zaraz u mnie zaraz możecie przyspieszoną wersję tego <laughs> dostać, co tam się działo.
Więc no, u Czeko zobaczycie dalszą część. Ja już zacząłem budować tutaj magazyn. Już taki w połowie. No co? Idziemy teraz na ten, nie? Po szkło jakieś. Mi się przyda.
No, idziemy po szkło. Bo domek skończony.
No. I widzisz to? I zobacz, u ciebie też te skrzynki są odwrócone w drugą stronę w ogóle.
No są.
<laughs>
Patrzą w inną stronę niż powinny.
Tu jeszcze te zrobić z drugiej strony skrzynię.
To co, tu będzie magazyn tylko?
No, zrobić jakiś, nie wiem, też tunel na dół.
Ale dynia.
Tak myślę, żeby tory wykorzystać też.
No. Na dół, no, to może być fajna kolejka górska.
O.
Okej, patrz, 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 patrz.
Jakieś.
Mamy gościa.
Co jest? No właśnie widziałem go wcześniej, kurde, nie wiem, jak teraz tam.
A w tej wersji jest Nether? Nie, nie ma w tej wersji Nethera, nie?
Jest nether.
Jest? O kurde.
Chyba. No tak, przecież stary, no wtedy zrobiliśmy nether i nam jakiś dziwny żywioł zniszczył cały dom.
No, to... No i znaleźliśmy. Miałem w ekwipunku ten. Ta.
A to już mamy sprawcę.
Magia jakaś była.
<laughs>
Nie wiem, no chyba się da. Jak dostałem takie coś, to było chyba tylko jedno do przekazania przez moce Minecrafta. No.
A bo to stary ten nas ostrzegało, żeby więcej tego nie robić.
Oj. Ej, albo mi się wydawał, albo to monitor mi taki mindfuck zrobił. Ja miałem przez chwilę taki dymek tutaj przez okno, nie?
Serio?
Jakby światło padało, nie?
Holy shit. A ten! Podobno jak się Herobrine tepa, to zostawia są dymek.
No tak, ale tak wiesz, jakby cień był, nie?
Ciekawe. <laughs> No to...
Nie wiem, czy to na nagraniu widać, czy to monitor mi po prostu, nie wiem, tak...
Weź nie strasz, bo się wystraszę, przestanie grać w Minecrafta.
Ten. No, dobra, chodź.
<laughs>
Idziemy, chodź na górę.
Ej, w sumie musimy zrobić totem Herobrine'a.
Jeszcze czapkę sobie zdejmę.
Może musimy jakoś go, nie wiem, odwołać?
No, wezwać go.
Bo potrzebujemy dużo złota i potrzebujemy mostona, tego takiego, wiesz, z trawy kamienia.
No, wiem, wiem.
To dobra, to mamy już kolejny cel.
W tej wersji jest tylko przy spawnerach, o ile występują takie, nie?
Tak, to występują właśnie, tylko <laughs> teraz to znaleźć, to będzie wyzwanie. Ale wyzwania są dla nas na pewno.
Bo w tej wersji chyba jeszcze nie ma tej, Azteków nie ma. <laughs>
Ja pierdolę.
W dżungli.
To co? To idziemy po szkło, nie?
No, idziemy, idziemy.
Dawaj. <laughs> Teraz tam zejść. Wiesz co, ja tędy zejdę, bo tutaj podkopałem się koblem, więc... Tylko, że... Aha, bo to jest coś... Jest nieproszony gościu.
No, jak ci...
Masz łuk?
Nie, nie posiadam. No, mam tylko jedną nić, więc nawet nie zrobię.
Się źle skończy.
No dobra, zamknę za sobą drzwi i idę naokoło.
Zabiłem go!
No to dobrze. To jesteśmy <laughs> uratowani.
Zniszczył, ale... No. Ej, bo tu pod nami jest spora... Czekaj, i przeżyję stąd? Przeżyłem.
Świniaki. Kojarzy taki biom jak
To jest wiele kopalni na dole.
ten Minecraft Polska nagrywał. To on miał ten, też w takiej górze. On zrobił taki fajny, długi most ze szkła. Ty, a może tak się, nie wiem, zainspirować tym?
Najpierw musisz tyle piasku wykopać.
O. Myślę, że zrobię takie też cięcie, nie? Ty możesz tam fajnie zmontować to i przyspieszyć, jak kopiemy to, nie?
No ja po prostu stanę, dam F1, a ty sobie możesz budować.
A moje, też tak możesz zrobić, to będzie fajnie wyglądało. Weź się podkop, a ja będę kopał.
No.
Co?
Odpalimy Minecrafta w tle po prostu kolejnego i to.
To się chyba timelapse nazywa, nie? Czy jak tam?
No, timelapse.
Mamy tam dużo tego. Trzciny. Trzeba ją wykopać potem.
Trzciny. O Jezu.
Dobra, to powiedz, jak będziesz gotów, ja sobie zrobię ten.
Mam
Ja to, jak mówię, jestem taki bardziej <laughs> oldschoolowy, chcę zrobić, jak kiedyś się nagrywało, że nie było żadnych montaży, a <laughs> takie na szybko, na spontanie nagranie.
To ja mogę tego. Przyspieszyć po prostu do kopania, u ciebie będzie cała wersja tego wykopania.
To gotowy?
W prawdziwym czasie.
No. Dobra, to ja robię cięcie i u Czoko będziecie fajnego tam lepsika widzieli.
O, no.
To ja znikam i widzimy się, jak wykopię kilka staków.
Jest. Alex, tak.
<laughs> Chłopco se no ten <laughs> na YouTubie siedzi. Już przestałeś kopać, znudziło ci się?
Nie ma łopaty.
<laughs>
<laughs> Okej, witam was po przerwie. To już trochę nakopałem. Chyba powinno starczyć, nie Czoko.
Tak.
To co, wracamy, idziemy teraz.
Mam 28 pieców.
<laughs> Idziemy przepalać to. Dobrze, że zrobiłem tą piecownię zwaną.
Pieców, nie. Co jest?
No właśnie nie wiem, czy się odwala, nie? W ogóle nagle jak ten, tam robisz tam lapsa, to stary zaczęło się tak dziwnie ciemno robić, nie? Nie wiem, zobaczysz na nagraniu, ja ci mówię, stary.
Zobaczę na nagraniu, zobacz konsolę.
To jest coś bardzo podejrzane, nie? Co się dzieje. Zaczyna się. Okej, ale wiesz co? Tak myślę, żeby takie schody zrobić. A bo wiesz co, na razie po prostu wkopię się i zrobię drabinkowe takie wejście. Ej, ale paster, jak to wygląda, tu można takie fajne rzeczy porobić na dole.
No.
Jak ostatnio przeglądałem takie te screeny, nie? Na internecie. To właśnie taką inspirację chyba wezmę i też to zrobię.
Mm.
No podkop się tak, bo nie chcę za bardzo, wiesz, niszczyć. Dobra, w sumie czekaj, zrobię takie tu schody. Czyli ten, tutaj poszliśmy? Bo tędy, nie? Schodziliśmy. Tak, tędy, dobra. Jakbyście pytali, skąd wiem, co teraz czeka, gdzie jest, to po prostu mamy streama se <laughs> na Discordzie i se podglądamy, co robimy.
On mnie podgląda.
No.
On...
A ty mnie.
No.
Jest na równi.
Jak mi dał <laughs> pieczone mięso.
Ej, bo ja w ogóle stary ten, nie mam węgla.
Nie zginął.
To masz.
No to tutaj rzuć tego do pieców, nie? Żeby przypalało.
Piec. Where is piec?
W ogóle jakoś da się chyba zgliczować, że ciągle piec się pali, nie?
No.
No, tylko że to jest taki bardziej dekoracyjny detal. Ale też fajnie wygląda. To zniszczę. Postaw tu pochodnie. <laughs> Byśmy mi się skończyły. Tak, żeby równo było widzieć. To co, ja idę jeszcze, no muszę i tak drewno pokopać. I zrób tu jakieś drzwi, stare wyjście, <laughs> bo tutaj nie ma jak wyjść stąd.
No przecież są, tu.
Gdzie? No tutaj są. Ja myślałem, że gdzieś tutaj zrobić, tutaj, o.
Schowane, żebyś nie musiał, żebyś ten.
<laughs>
Jak chcesz, to mogę przenieść.
Nie, nie, dobra, fajnie to wygląda, bo to tak będzie dziwnie wyglądało. A widzicie, jaką fenominkę tam postawiłem?
No.
Zobaczysz na timelapsie. <laughs> To robiłem.
Zobaczysz na nagraniu.
No.
To bo ci pies wstał. Bo dwa ci stoją. Nie da się postawić?
Jak to?
Sprawdzić dupsko im?
Nie wiem. Gdzie u mnie stoją?
No mówię, że nie są.
A nie, u mnie ten. Nie.
Siedzą u ciebie? U mnie stoją.
Nie, siedzą. No.
No patrz, u mnie stoją.
Ja mówię, ta wersja jest dziwna, ale zarazem klimatyczna, nie? <laughs> Zostaw mi psa, psycholu. Moi drogi. Masz ten, sadzonki? Drzewa?
20.
Jakieś? To weź tu ten pozasadzaj, żeby to, wiesz, trochę zarosło.
Czoko, czekaj, zrobię sobie kill off. Znaczy kill off, siekierkę.
Dobra, wiesz co?
Jest.
Tutaj chyba, tutaj. Tutaj zrobię zejście w dół. Fajnie, żebym się idealnie wkopał tak na tym kanionem takim. Znaczy pomiędzy tymi górami. Ale wątpię. Czekaj, dobra. Czy mi w ogóle starczy drabinek, ty? Tam weź pozbieraj troszkę drewna. Tak mi zabraknie. Masz drewno?
Te. Deski.
Potrzebuję.
Wooden. Ho, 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 ho. Wooden.
A, nawet pochodni nie mam. Mam tylko jedną.
Woman. Ho, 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 ho. Woman. Ho, ho.
O. To nie, gdzie się wkopię w ogóle. Jakbyś tu mógł przyjść i rzucić mi kilka torczy.
Gdzie ty jesteś? Ja nie mam tarczy. Jest problem. No nie. Co jest?
To jakbyś... Czekaj, ja jestem tutaj w tym magazynie.
Okej.
No, potrzebuję, bo zaraz tam w ogóle nie wiem gdzie. Czekaj, tutaj.
Mogę ci zrobić 8.
Muzyczka. Jezu, kolejny raz leci moja ulubiona muzyka, nie? Minecraft. O, czekaj! Ty, stój tam, gdzie jesteś. Przykopię się do ciebie.
Będę wiedział, gdzie kopać dokładnie. O, i węgiel, super.
A tu chcesz? A tu chcesz jeszcze?
No, znaczy zrobimy takie kilka, nie? Przejść. Bo ja chciałbym się kopać tam pomiędzy tymi szczelinami. I tam, nie wiem, takie, wiesz, miasteczko lewitujące budować albo coś w tym stylu. Jakąś ten farmę by się przydało zbudować.
<laughs> Mam 40 minut nagrania. <laughs>
<laughs> To zrób cięcie i nagraj nowe.
Nie, po co? Niech będzie w jednym, nie?
Co podzielisz?
Bo będę mógł ciąć.
A, no tak. No, tutaj mamy ten.
W sensie ciąć ten.
<laughs> Czekaj, tutaj jest ten.
Wziąć i... No, będę i tak przyspieszał, nie?
Diamenty.
Ała. Woman. Ha, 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 ha. Woman.
<laughs> Nagrywamy to o 1:23. Nie? Ale fajnie, przynajmniej spokój jest. W końcu nie wiercą, kurna. I to możesz w sumie tak fajnie rozkopać, jakoś, nie wiem, tutaj upiększyć, takie, wiesz.
Ja na razie kupię węgiel. Żelazo.
No, ale jak już zacząłeś, to możesz dokończyć.
Co tu ja mam większą przestrzeń zrobić, czy co?
No tutaj jakieś, wiesz, takie, nie wiem. Jakbyś mógł jakieś, nie wiem, coś w ogóle wydostać, żeby... Czekaj. Muszę zobaczyć, gdzie w ogóle kopać dokładnie. A, to się dopiero mało wkopałem. Chciałem się przekopać na sam dół, że mi zaraz zabraknie drabinek. O! Pa, stary, idealnie, nie? Żeby nie spaść, ile mogę się wkopać. Zaś się noc robi?
Ja, ty masz tak ciemno.
Szybko. No, zachodzi. Też ten, deski?
No teraz zrobimy.
Trzeba oznaczyć przystanek. Pyk. <laughs> Potrzebuję więcej drabin. Powinno starczyć. O, jest gicior.
Kituwa.
Nie wiem, może coś tam coś wybudować. Czym się zająć.
Ty, nie wiem co.
Akurat mam tutaj zadanie. Bo już się respią. No serio. To jest kurna świnia wlazła do chaty.
A to świnia.
Mamy domowe zwierzątko. Dobra, tak to jest.
Na razie nie mam pomysłu, co tu zbudować.
I no ja planuję teraz ten. Właśnie tam się...
No!
<laughs> Czekaj, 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 aż i w ten?
No i musiałem uderzyć.
Nie, to ty mnie widzisz ten, czekaj. Okej. <laughs> Ja dałem radę. Ty pająku, idź mi stąd. Trudniesz mi tutaj.
Ej, świnia.
No. <laughs> Mamy kompana. Kolejnego.
Ruben.
No ej. Co z tym pająkiem? Idź! O, to nie! Spadłem! Gień! Gdzie ty jesteś? Tutaj. Co to było? A to jest owca, Jezu. Czy ten, dobrze?
WK.
Zbuduj farmę, której nigdy nie dokończyłeś. <laughs> Może na tym się uda.
No. Możliwe, możliwe.
Trzeba znaleźć tylko odpowiednie miejsce.
Kurde, teraz to wchodzenie. Masakra.
Siemano.
Fuck. Mi spadł.
No, jednak nie. No, do spania.
No, ja sobie zrobię ten. Spać idziemy?
Mm. Dokładnie tak.
Cyk. Time to sleep. O, i tam time to wake up.
Nastał nowy dzień.
Nowy dzień, nowe przygody.
Dokładnie.
Wow, ale to niesamowicie wygląda wszystko. Są piękne tereny.
Wyspy.
No, dobra. To tak, no nie wiem, mogę dać ci jakiś pomysł, co byś mógł zrobić. Jak ci wcześniej mówiłem, nie, że jakby ten... Chodź za mną, ci pokażę może. Czekaj, starczy mi drabin? No, to może lekko zabolić.
Nie dam się. Nie dam się tak łatwo. No i nie trafiłem. Ale straciłem. Mam tyle samo co ty.
Ogólnie ten cały mob spawner, nie?
No.
Można znaleźć na dwa sposoby. Albo trzeba znaleźć ten, pustynię i one się respią w takich jakby mini kopalniach, nie?
Mhm.
Albo no po prostu gdzieś ja ten, kopalni znaleźć. To co, może zaś ten będzie, że Czoko bije siostrę. <laughs> Jak się obudzi.
Co?
<laughs> Wtedy było złoto, jak fajnie się nagrało. O, dobra. Co ja miałem ci pokazać, oczywiście. Ty, brązowa owca tam jest. Dobra, czekaj. Tylko, a, bo my w ogóle z drugiej strony się wykopaliśmy. Czekaj, tutaj chodź. Trzeba, jak już tu wyrosło drzewo, to wezmę. Ty tam się nie zabij, ty. Możemy zrobić takie platformy, nie? Doprowadzić? I gdzieś tu po środku zrobić ten, farmę jakąś.
No. Tylko żeby cię nie zabił pająk.
Więc ja tam plany mam. Ech, to jest najmniejszy problem, który mamy się teraz przejmować. Tym razem zrobię chyba ten, bazę z kamienia, bo jak zaś masz tu spłonąć, to podziękuję.
No już górę mamy z drewna. <laughs>
Na szczęście nie ja to stawiałem.
A będzie na mnie, to?
<laughs>
Ale schodki tyś stawiał.
O, to prawda akurat. Tylko teraz, ej, wiesz co? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś wszedłem.
Jakbyś mógł pójść do tego kanionu, ja bym cię zlokalizował poprzez nick i się cię przekopał. O, właśnie tam. Tylko czekaj, gdzie ty polazłeś, bo ze swojego niku nie widzę.
No bo na shifcie jestem.
Dostań, okej, tam jesteś. Ja bym musiał się przekopać. Gdzieś tutaj.
Ej!
Co?
Kurczak mnie chciał zepchnąć.
Ty normalnie nie pchał.
<laughs> Nie ufaj nikomu. Wiesz co? Zrobię sobie, kurde, w końcu tą kamienną łopatę, bo mnie szlak trafi zaraz.
Ja żelazną.
Na bogato. Że kopałem tego, ten piasek, nie?
No.
To już miałem taką ochotę zrobić diamentową łopatę.
A bo ty chcesz tutaj w tą dziurę, tam?
O! Tak, no i właśnie tutaj się fajnie rozbudować. To się potem, wiadomo, upiększy te tunele. To jest taki prototyp.
To patrz, nie wiem, szukaj swojego niku. Nie będziesz na shifcie.
Niżej jeszcze, tak? Może kopać.
No. Tak, no.
Się boję, że spadnę. O, jest, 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 dobra, super.
Uważaj, no. Durski. Siemano.
Ju, ju. O. Jo.
Co? Ten? Kamień?
Przecież tutaj bym z drewna tak poprowadził, tak żeby urozmaicić. Albo no z kamienia, a zrobi się po prostu te barierki jakieś.
No, znaczy w sensie ja bym do sufitu, nie? Złapał tymi. Wyglądały jakby liny czy coś.
No, o, no też fajne. Czekaj chwilę. Aha, bo kurde, bo wiesz co, to się wkopałem tak celowo w dół, żeby... <clears throat> O, super, pomyliłem z gra... Nie, pierdziele, nie gadaj.
I tak oto Szadik nie przeżył.
<laughs> Creeper się zrespił jeszcze, nie?
Smutno mi
<laughs>
Do twojej grup.
No to jest to rozkojarzenie. Skupiłem się na... Od czeka streamie i pierwsza śmierć. Stary się robię, a to Minecrafty jeszcze gram. Kurde, ej. Jestem przeżyję, jak tu skoczę? Chyba nie.
Do wody? To nie. Dostaniesz wrażenia potężne.
Uj, uj. O, czekaj, pójdę do ciebie. Bo chyba to itemy tak szybko znikają. Ten creeper tam jest, kurde, no. Musisz teraz zrespić, co za chłop. Trzeba tam poświetlać. No tak porobię się na razie. Czekaj, gdzie było ta?
Nie spadnij.
Tutaj.
Chyba właśnie, że ej, tutaj, właśnie, no.
O kurde.
Creeper.
O nie, zostaw mnie.
Oh man.
Nie, ale z daleka od przedmiotów. Fuck. Oj, wybuch.
No ja tu już byłem na pomoc. Uratować twojego hehe expa.
Ten gravel mnie wystawił, nie? To zrobię na jakąś tabliczkę chyba.
Rip Graver.
Ty, ja straciłem buty.
Co straciłeś?
What?
Nie mam w ekwipunku twoich butów.
Przecież ja miałem... Serio? Takiego upadku stary traci się buty?
Tu są, tu są, tu są, tu są.
Są? Gdzie są?
Tu, tu.
Tutaj? Już się ładnie rozsypałem. Masz torcze, czy też nie?
Nie.
No ja mam 14, dobra.
Ale mam sticksy i coal.
Stick.
Stick.
Dobra, tak porozstawiamy. O, niesamowita platforma.
Tu, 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 tu.
A masz to nagranie, jak ten dymek się pojawi tam wtedy, czy nie?
No nie wiem, czy to będzie widać w ogóle. O no!
Co jest?
Szkielet. Ten, w czapę. Ty masz full HP, ja nie.
Mhm. Mhm. No, możesz tam zeskoczyć, będziesz miał fulla.
Znowu.
Dobrze, że w tej wersji starej działają te <laughs> łóżka, nie?
Jak ten!
Spawn point.
Jak wbierze i ten. I dodżuje.
Mhm. Dobry jest.
No nie żyje. Mam kość.
Wojownik.
Znaczy, co jest tu kość? Ja dosięgnę.
Mhm. O Jezu.
Mam kość. Razy 4. Czy ja dostanę zwierzę?
Dobra. To nie wiem, może... Już mam pół godziny filmiku.
To ja godzinę za minutę.
Znaczy pół godziny, no zaraz. <laughs> No to tutaj czekaj, to jeszcze wykopię.
<laughs>
I w następnym odcinku zaczniemy robić farmę.
Tak.
Co?
Jest.
No jest, dobra, no. Po prostu.
Tylko czekaj, to dotrę tam do ciebie.
No, w porządku, może jeszcze.
Jakoś.
Może uda mi się perfekcyjnie skończyć filmik.
No dobra, to jest drabinka. No mi raczej nie, bo mi zostało 18 <laughs> sekund do godziny.
<laughs>
Ja jeszcze muszę wyjść na górę.
Ogólnie trochę upiększymy potem ten przepiękny twój most.
Co, na moście się żegnamy, to?
<laughs> No, strasznie nisko to wyszło.
Godzina. No już jest ponad godzina.
<laughs> No,
Nagranie. Jestem. Witamy.
to co?
Znaczy żegnamy, no.
To się pożegnamy. I widzimy się w następnym odcinku, gdzie tutaj powstanie piękna farma.
Tak, i zaczepimy o coś ten most, bo zaraz spadnie.
<laughs> No to co, żegnam się z nami Czoko i ja.
No, yo, yo, yo.
I mówiłem, widzimy się w następnym odcinku. Bye bye.
Yes. Goodbye.